Dzień dobry, witam się z Wami 19 grudnia i to jest kolejny filmik z serii kalendarze adwentowe. I dzisiaj sobie otworzymy kolejne paczki. Mamy dzisiaj po prostu taki dzień dobroci, bo przez ostatnie kilka dni nie otwierałam paczuszek i też nie nagrywałam filmików, więc dzisiaj mamy do otworzenia bodajże od 15, zerknę, tak, 15 do dzisiaj, czyli mamy aż 4 paczuszki, nie, więcej, 5 paczuszek do otworzenia. No to naprawdę dzień rozpusty. Ale powiem Wam też, że grzecznie zaczęłam wspólny wzór, który zaczęłyśmy z Klaudią. I to miał być Mikołaj. Wrzucę Wam zdjęcie, żebyście zobaczyli, jak ten Mikołaj wygląda, ale jeżeli jesteście na bieżąco o Klaudii, no to doskonale wiecie, jak on się prezentuje. A ja zrobiłam na razie tyle. Mam zrobioną brodę, ale nie całą. Tutaj już jest jego klamerka i na razie jest tyle. Ostatnie dni naprawdę ciężko mi było znaleźć jakoś czas i energię do tego, żeby haftować, bo były bardzo intensywne. No ale taki jest grudzień. U mnie też grudzień w tym roku no, jest bardzo intensywny, ale już zaczęłam, więc dzisiaj sobie też nad nim troszeczkę posiedzę i mam nadzieję, że troszeczkę przybędzie. Parę krzyżyków do przodu, ale on też bardzo szybko się odszywa, także mam nadzieję, że to nie zajmie mi jakieś wieki, tylko jakoś tak to tam szybciutko mi pójdzie. No dobrze, to ja bym teraz chętnie przeszła do otwierania paczuszek, bo bardzo jestem już trochę zniecierpliwiona tym czekaniem, a chciałam to robić z Wami, a nie bardzo miałam czas nagrywać, więc <laughs> sami rozumiecie, jak to jest, emocje buzują. Czyli zacznijmy sobie od 15. 15 mamy zajrzeć do pudełka i to jest moje magiczne pudełeczko, w którym jeszcze są paczuszki. Mamy paczuszkę 15. To pudełeczko sobie tutaj koło mnie stoi. I to jest dzień 15. I cóż Mikołajka mi przyniosła dnia 15. Dobra, muszę się pilnować, żebyście wszystko widzieli.
O jacie, to jest rameczka. Kurde. Rameczka do Milhili. Boże. I jeszcze jest dodatkowo z całym tym zestawem. Czyli z magnesikiem, z pudełeczkiem i z... No, i z czym? Z nawlekaczem. I wszystko tworzy taki piękny komplecik. Ojejku, bardzo dziękuję. No powiem szczerze, że moja Mikołajka to chyba naprawdę bardzo, bardzo skrupulatnie czytała mój list do Mikołaja, ten mój list z moimi takimi wymarzonymi prezentami, które chciałabym dostać. No ale tego się nie spodziewałam, szczerze powiedziawszy. Jest to dla mnie ogromne zaskoczenie, że akurat rameczka, ale ślicznie dziękuję. No jestem bardzo zadowolona. Jezu, jaki to będzie śliczny komplet. O Boże, jak się tak zaczynają te dni, to ja dzisiaj chyba naprawdę na jakimś takim haju w ogóle wyjdę <laughs> z tego nagrywania. No dobra, teraz mamy dzień 16. W 16, ojej, już widzę, że tutaj są jakieś dobroci. Ojejku, jakieś śliczne gwiazdeczki. Dobra, bo ja trochę tak zachłannie zabieram to do siebie i wy nie widzicie. O, jakie śliczne. I znowu te klateczki z ptaszkami. I takie śliczne gwiazdeczki. No piękne. Takie bardzo w moim stylu, bo ja lubię takie drewniane. Kurczę, to teraz będę musiała znaleźć jakiś wzór z ptaszkami, gdzie będę mogła, albo jakiś taki delikatny, gdzie będę mogła te drewniane, nie wiem jak to nazwać, te cosie, <laughs> te drewniane cosie przyszyć i sobie wkomponować, ale te gwiazdeczki mega, bo ja je mogę wykorzystać wszędzie i do jakiegoś takiego zimowego obrazka i czasami gwiazdeczki pojawiają się też we wzorkach Barbary Anny Design i ja czasami je podmieniam na jakieś inne, na jakieś zawieszki na przykład, gdzieś tam coś je wkomponuję. No i tutaj gwiazdeczki na pewno znajdą swoje zastosowanie, ale z tymi klateczkami no to będę musiała pokombinować, kurczę. No, Mikołajka mi tu dała wyzwanie teraz, bo będę miała z tyłu głowy, żeby gdzieś coś poszukać i wkomponować. Ale są śliczne. Dziękuję bardzo. A to, no, to stawia mi trochę wyzwanie, bo muszę <laughs> coś pomyśleć. No dobra, to teraz mamy dzień 17.
Wiecie co, ja mam czasami wrażenie, że ja się czuję jak takie dziecko, otwierając te wszystkie prezenciki. Zajrzyj do pudełka, kolejna rzecz. I tu mamy 17. I co tutaj Mikołajka zapakowała w dniu 17? Staram się to jakoś tak ładnie rozpakować, ale ja nie jestem... Ja od dziecka wyrywałam wszystko. <gasps> Materiał, splash, Murano splash, mój ulubiony. Ale ślicznie. Ja cię... Jeszcze w dodatku mój ulubiony kolor. Szary splash. No mega, petarda. No dobra, no to teraz to już naprawdę mam dylemat. Kurczę, bardzo dziękuję, bo ja coś chciałam zrobić na tym materiale, już nie pamiętam co, ale coś mi brakowało i tak zrezygnowałam z wyszywania, bo nie miałam właśnie tego splasha. I teraz będę mogła sobie coś wyszyć, ale ekstra, super. Kurde, teraz muszę coś wymyślić wyjątkowego, żeby mi się na tym materiale zmieściło, ale też chciałabym mieć taką pamiątkę, że to jest materiał że to będzie specjalnie taki hafcik na materiale od mojej Mikołajki, no bo to będzie takie dla mnie do pamięci. <laughs> Taka będzie pamiątka. Ja sobie tak głaszczę, wiecie, bo ja jestem taka ogromnie wdzięczna, bo moja Mikołajka po prostu, ja tak wypunktowałam w tym swoim liście, że lubię to, lubię to, lubię to, lubię to, ale jest dowolność i tak naprawdę co by nie wybrała, to ja bym była szczęśliwa. No ale dałam mojej Mikołajce taką dużą listę, żeby się też tam nie głowiła za bardzo. No i powiem szczerze, że jeżeli tak Mikołaj spełnia życzenia, no to ja się piszę. Ja nie mam pytań. <laughs> Ja to biorę w ciemno. Naprawdę. No mega. Widzicie tutaj cały ten bałagan? Nie widzicie. No to całe szczęście. No dobrze, to teraz 18 dzień, ale słuchajcie, aż mam dreszcze. Aż mnie ciary przychodzą, naprawdę. I jeszcze zajrzyj do pudełka znowu. O Jezu, Jezu. Mamy 18, mamy 18. Tadam! Co będzie tutaj, co będzie tutaj? <laughs> No to teraz ta... A Mikołajka bardzo dobrze to wszystko pakuje, tak żeby trudniej było się dostać. <laughs> To może to teraz rozpakować. No dobra, otwieramy, otwieramy. Co tu jest, co tu jest, co tu jest? Nie wiem, co tam jest. Kurde, no tak zapakowała. Dobra, nie będę się certolić. Magnesik. O Jezusie, kochany, przepraszam. Mam nadzieję, że nie krzyknęłam za mocno. Boże, jakie cudo. Może ja wyjmę z tego papierka. O jacie. Ja... Kurde, przykleiło mi się. Ale mega. Zobaczcie. Widzicie, jaki fajny vintage. Oczywiście magnesik jest tak samo z tym samym motywem, ale magnes. Petarda. Boże. Jestem zachwycona. Ja uwielbiam taki właśnie klimat vintage. Kurde, nie mam ten. Ale jaki mocny. Słyszycie? Wszystko się trzyma. No ciekawa jestem. Będzie się trzymać? Nie, pewnie spadnie. No. Trzymasz się? Nie, nie utrzyma się. Ale igiełki będą się trzymać perfekto. Naprawdę jest śliczny. Oj, taki mocny ten magnesik. No mega. Bardzo ładny, bardzo dziękuję. No i nawlekacz też jest super. No tak jak mówiłam niedawno, ja nawlekaczy nie bardzo używam, ale po prostu będzie petarda do zdjęć. No, powiem szczerze, że... No dobrze, to teraz tak, żeby było chronologicznie. To był 15, to był 16, to był 17, to był 18. I jeszcze został nam na deser 19. Na 19 jest... O Jezu, już widzę, już widzę, już widzę. Zielony woreczek. Typowo halloweenowy. I co będzie w woreczku? A w woreczku są guziczki. <gasps> Jaka petarda! Jezu, ja chyba dzisiejszy odcinek nazwę Jaka petarda. O jacie, jakie bajeranckie. Zobaczcie. Ja nigdy nie widziałam takich guziczków. Ja nie wiem, skąd moja Mikołajka je wytrzasnęła w ogóle. Jak na koniec zdradzę Wam, kto to, to będę ją pytać, gdzie ona takie cuda zdobywa. Ale po prostu są świetne. No ta dynia taka troszeczkę uszkodzona, w sensie tam łatki ma, a ta czarownica jaka mega.
No super. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie, bo już drugi raz tej radości nie powtórzę, gdybym miała nagrywać ten filmik <laughs> jeszcze raz. Ale mam nadzieję, że wszystko widać. No świetne są. Jezu, jakie, ale czaderskie w ogóle. Skąd ona to znalazła? Gdzie ona to dostała w ogóle? Nie mam zielonego pojęcia. No ale mega. Ja cię, wiecie, mam ochotę otworzyć jeszcze kolejne paczuszki, ale się powstrzymam. I tak dzisiaj jest tyle dobroci, że po prostu aż mam dreszcze i ciary. Naprawdę. <laughs> Bardzo dziękuję. Jezu. Aż, no, za każdym razem na koniec odcinka mi odbiera rozum. <laughs> I nie wiem, co mam powiedzieć. Ale naprawdę bardzo dziękuję. O tym marzyłam, to bardzo chciałam. Magnesików nigdy za wiele, guziczki po prostu petarda. A te dają wyzwanie, bo trzeba znaleźć coś fajnego, żeby to pasowało i żeby też wyglądało cudownie. I muszą znaleźć swój idealny wzór, także no mega, naprawdę. No powiem szczerze, że jestem bardzo, bardzo szczęśliwa. No dobrze. To bardzo Wam dziękuję za dzisiaj i za to, że ze mną byliście i oglądaliście. I mam nadzieję, że też macie troszeczkę magii w tym grudniu i troszeczkę ten grudzień, może bez śniegu, ale też będzie taki magiczny jeszcze troszeczkę. No bo jeszcze trochę do grudnia, do końca grudnia mamy, ale jeszcze do świąt trochę dni zostało, więc mam nadzieję, że one też będą dla Was takie bardziej przyjemne. No grudzień w tym roku naprawdę jakiś taki, nie wiem, wyjątkowy jest. Może to przez te kalendarze taki bardziej magiczny. No nic. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję Mikołajce, bardzo dziękuję za Wasze komentarze i za wszystkie subskrypcje, które się pojawiły na moim kanale. I bardzo serdecznie witam te nowe osoby, które kliknęły i dołączyły do grona moich obserwujących. Bardzo się cieszę, że tu jesteście i możecie ze mną się troszeczkę pocieszyć i mogę pokazać Wam swoje postępy i jesteście tutaj ze mną, więc to dla mnie bardzo, bardzo dużo znaczy. Także do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!